Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj chciałbym wam trochę opowiedzieć o wysiewach marcowych, czyli co wysiać w marcu. Marzec to jest miesiąc, w którym już tętni życie, natura budzi się do życia, są dłuższe dni oraz ziemia jest już miękka, więc już niektóre warzywa lubiące chłód możemy wysiewać wprost do gruntu, więc tak, spójrzcie, dzisiaj <laughs> ledwo co zmieściłem na moim stole tyle nasion. To jeszcze nie jest wszystko, ale wszystko wam opowiem. Mamy tutaj i kwiaty, i warzywa oczywiście. Może zacznijmy od tego, co wysiać do gruntu, wprost do gruntu. Wprost do gruntu, słuchajcie, wysiewamy warzywa, które mają długi okres wegetacji, czyli na przykład pietruszka czy marchewka. Pietruszkę korzeniową chodzi mi i marchewkę. Marchewkę polecam odmianę Amsterdam. Amsterdamska marchewka i karotka, typu karotka są bardzo dobre. Dobra. Jeśli chodzi jeszcze, co wysiać do gruntu, to możemy oczywiście wysiać pietruszkę naciową, rzodkiewkę. Rzodkiewkę teraz głównie wysiewamy do tuneli foliowych lub szklarni, bo teraz jeszcze jest za zimno, ale w połowie marca, czy choćby za 10 dni, jak się zrobi jeszcze bardziej cieplej, oczywiście możemy wysiać sobie rzodkiewkę do gruntu. Oczywiście groszek cukrowy. Tutaj jeszcze mam, słuchajcie, taki bajka odmiana. Jest to taki groszek o płaskich stronkach, więc też polecam wysiać groszek na rozsadę. Możemy jeszcze wysiać sobie bób. Bób wysiewamy. Był już filmik o tym, jak wysiać bób na rozsadę, żeby mieć po prostu szybszy zbiór. Oczywiście wprost do gruntu wysiewamy też szpinak. Szpinak polecam najbardziej właśnie tą odmianę, czyli Matador. Jest to odmiana lubiąca bardzo chłód. Świetnie się nadaje do mrożenia, do sałatek różnych, do pieczenia. Więc polecam wysiać też oczywiście szpinak, jak i koper. Koper, słuchajcie, wysiewamy wprost do gruntu też. Chociaż ja koper wolę wysiewać w kwietniu, ponieważ często jeszcze jest chłodna ta ziemia w marcu i ten koper długo kiełkuje, a w kwietniu to dosłownie 4-5 dni już jest na wierzchu. Na rozsadę, jak i później do gruntu polecam wysiać sałatę. Sałatę liściową, masłową, łodygową. Są bardzo dużo jest rodzajów sałat i bluszczolistne, dębolistne. <laughs> Nie, bluszczolistnych akurat nie ma. Teraz powiem wam, co wysiać jeszcze na rozsadę. Na rozsadę, słuchajcie, jeśli jeszcze nie wysiewaliście, to polecam wam por. Por Bartek, czy dużo jest odmian po prostu. Polecam wam na rozsadę wysiać por.
jak i oczywiście seler korzeniowy. Seler korzeniowy też wysiewamy do wielodoniczek, ale dużo osób wysiewa też do pojemników, po prostu sobie później przepikuje osobno do doniczki. Ja spójrzcie, mam takie wielodoniczki, jak i takie, więc możecie sobie wybrać coś dla siebie. Te polecam właśnie dla pora, bo są fajnej głębokości. Jeśli lubicie soki czy sałatki z selerem naciowym, to oczywiście też wysiewamy go właśnie w marcu. Możemy też w lutym, mogliśmy, ale w marcu to jest przepiękny moment, idealny moment na wysiew właśnie selera naciowego. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliśmy, to możemy oczywiście wysiać paprykę na rozsadę, paprykę słodką, jak i ostrą. Mam tutaj akurat odmianę Cayenne, jest to bardzo ostra papryka. Marzec jest to idealny moment też na wysianie oczywiście naszych pomidorów. Pomidory są tysiące odmian, więc znajdziecie naprawdę dla siebie idealne odmiany. Tutaj ja akurat sobie kupiłem kolekcję pomidorów. Mam już wysiane w domu 10 odmian, ale niedługo też będę jeszcze wysiewał kolejne 10. Łącznie planuję wysiać 22 odmiany pomidorów w tunelu foliowym.
W marcu wysiewamy pomidory, które mają trafić właśnie do gruntu, ale w lutym wysiewaliśmy odmiany, które mają pod osłony trafić, czyli na przykład do tunelu foliowego czy do szklarni. Na bakłażana też jest dobry czas w marcu, on też dosyć długo wschodzi, więc śmiało wysiewajmy go w marcu. Będziemy jeszcze się cieszyć w szklarni czy w tunelu świetnymi zbiorami. Jeśli mamy tunel foliowy lub właśnie szklarnię czy jakieś osłony, to możemy wysiać warzywa kapustne, czyli kapustę włoską, białą, czerwoną, stożkową, jak i na przykład kalarepę czy brukselkę. Możemy wysiać właśnie pod osłony. Dlaczego nie wysiewamy ich na parapetach? Ponieważ one będą bardzo wyciągnięte i kapustne po prostu będą słabo plonowały. Tutaj mam kapustę brukselską. Idealnym terminem na wysiew cebuli jest właśnie marzec. W marcu możemy nawet wprost do gruntu wysiać sobie cebulę, ale oczywiście też wysiewamy ją na rozsadę właśnie też pod osłony lub na parapet, ale w chłodniejsze miejsce. Cebula lubi dosyć chłodne miejsce, więc postarajmy się o zimniejsze po prostu. W marcu też polecam Wam wysiać różne zioła, czyli na przykład rozmaryn. Rozmaryn ma bardzo długi okres wegetacji, bardzo długo wschodzi, więc teraz go koniecznie wysiejcie. Tak samo jak na przykład tymianek. Pietruszkę możecie też sobie na parapet na przykład kuchenny, tak samo szczypiorek wysiać. Bazylii jeszcze nie wysiewamy, ponieważ bazylia szybko rośnie, więc Jak wysiewamy kapustne, to do kapustnych też się zalicza jarmuż. Jarmuż tak samo wysiewamy, możemy go wysiać na rozsadę, jak i po prostu do gruntu. Świetnie też się udaje wprost do gruntu. Na rozsadę wysiewamy też por oraz brokuł, przepraszam, kalafior oraz brokuł. Tak samo postępujemy jak z kapustami czy brukselkami. Rodzynek brazylijski. Jest to mało znana dosyć odmiana i mało osób go jeszcze ma w swoich ogródkach. Wysiewamy go też na rozsadę do takich wielodoniczek w marcu. Świetnie Wam wyjdzie, słuchajcie, warto naprawdę go spróbować, jak on choćby na przykład na eksperyment. Cebula siedmiolatka to też wysiewamy ją w marcu. Możemy do doniczek, jak i później wprost do gruntu. Jeśli wspomniałem też o pietruszce korzeniowej, to polecam Wam też wysiać pasternak. Pasternak jest bardzo podobny do pietruszki, ale jednak się różni. Rośnie moim zdaniem większy też. A co możemy wysiać z owoców? Słuchajcie, z owoców możemy oczywiście wysiać w połowie marca. Nie na początku, w połowie lub pod koniec marca wysiewamy arbuzy, inaczej kawony. Wysiewamy je do doniczek około półlitrowych takich. Możemy też wysiać melon. Melon wysiewamy go albo pod osłony w kwietniu, albo teraz w domku sobie wysiejcie go na rozsadę do doniczek w połowie marca. W połowie marca, jeśli ziemia już będzie dosyć ciepła, możemy wysadzić cebulę, dymkę na cebulę po prostu. Nie jest na szczypior, chociaż na szczypiorek też polecam Wam taką dymkę posiać. Spójrzcie, kupujemy ją w marketach czy w ogrodniczych. Później Wam pokażę, jak taką cebulkę właśnie wysadzać. Jeśli chcecie, możecie też wysiewać sobie rabarbar. Rabarbar będę wysiewał do pojemnika tak rzutowo, później będę go pikować. Dobra, teraz zacznijmy coś mówić o kwiatach. Kwiaty oczywiście bardzo dużo też wysiewamy w marcu. Na przykład szałwię błyszczącą. Słuchajcie, szałwię błyszczącą i omszoną, bo to są dwie inne nazwy, a to są dwie inne rośliny. Szałwia omszona i błyszcząca to są dwie inne rośliny. Wysiewamy też je w marcu na parapet. Przypołudnik. Z przypołudnikiem się dosyć nie śpieszcie, możecie go wysiać pod koniec marca, ale teraz już wysiewamy. Groszki pachnące. Groszki pachnące wysiewamy albo na rozsadę do takich większych trochę doniczek, albo wprost do gruntu pod koniec marca.
Astry. Astry też wysiewamy na rozsadę do domu. Jeśli lubicie takie ciekawostki, to możecie też wysiać thunbergię. Ja posiałem kilka dni temu, jeszcze mi ona nie wzeszła. Zobaczymy, jak wzejdzie. Też ją wysiewamy w marcu. W marcu polecam też Wam wysiać tytoń ozdobny. Jest to przepiękna roślina, bardzo ładnie pachnie. Przyciąga dosyć dużo owadów zapylających. Polecam. Polecam też wysiać cynię. Cynię też wysiewamy wprost do gruntu, ale na rozsadę wysiewamy w marcu. Wprost do gruntu będziemy, myślę, że wysiewać w maju. Idealnym terminem jest to marzec na wysiew dalii. Dalie są pomponowe, kaktusowe i wiele innych. Zamiast kupowania bulw, kłączy, to możecie oczywiście wysiać sobie z nasion. Na rozsadę w marcu możecie też wysiać starca. I jeszcze jest to dobry moment na wysiew gazani. Ja również w marcu będę wysiewał trytomę groniastą, jest to bylina. Słuchajcie, możecie też wysiewać bardzo dużo bylin w marcu, na przykład jeżówki, czy orliki, goździki sine, czy inne. Bardzo dużo. Na rozsadę w marcu wysiewamy też aksamitki, inaczej turki. Każdy, myślę, je zna i lubi, chociaż niektórzy ich nie lubią, bo one mają specyficzny zapach, ale wysiewamy też je w marcu, żeby po prostu mieć szybciej. Jeśli nie chcecie wysiewać ich na rozsadę, to będziemy je wysiewać na początku maja. Tutaj dziewczyny obserwują mnie. Lucy! Z nowości, które będę też wysiewał w marcu, jest to ketmia południowa, inaczej hibiskus. Jest to roślina jednoroczna. Są wieloletnie hibiskusy, ale zobaczymy, jak to mi urośnie. Jeśli nie wysialiście jeszcze petunii czy surfinii na rozsadę, to one, słuchajcie, dojrzeją wam, będą obficie kwitły jeszcze w lato, więc jeśli macie nasionka, a chcecie je wysiać, to śmiało wysiejcie. Z kwiatów możecie też wysiać lewkonie, żeniszka meksykańskiego na przykład, jest to śliczna fioletowa, jest to śliczny fioletowy kwiat. Lwie paszcze. Lwie paszcze ja wysiewam osobiście do gruntu, ale na rozsadę też możecie ją wysiać. Ostatni dzwonek na wysiew jest też heliotropa. Heliotrop wysiewaliśmy wczesną wiosną, ale słuchajcie, mamy ciepłe lato, szybko nam zakwitnie jeszcze. Możemy też wysiać sobie kobeę. Kobea jest w dwóch kolorach, fioletowym i białym. Fioletowa kobea bardzo po prostu później kwitnie od białej, więc wysiewamy ją w lutym lub w marcu.
Do doniczek takich, ona się będzie później pięła. Na przykład po pergoli możemy ją poprowadzić fajnie. Jeśli jeszcze nie wysialiście, to możecie jeszcze wysiać werbenę zwykłą, zwisającą czy patagońską. Polecam wam jeszcze wysiewać koleusy. Koleusy to jest taka pokrzywka. Spójrzcie, wiosna, klucze ptaków. Pięknie to wygląda. To chyba bociany są nawet. Czy czaple? Mam nadzieję, że wam trochę pomogłem. No bo nie każdy wie, kiedy, co i jak wysiewać. Mamy bardzo dużo roślin w ogrodniczych. Jeśli macie do mnie jeszcze jakieś pytania, to śmiało zadawajcie je w komentarzach. I co? Udanego sezonu. Cześć!